Cześć, z tej strony Kamil, czyli Dzik Kolarstwa. Zapraszam na ostatni wyścig sezonu Zwiftowego, którym jest 10. etap Pucharu Polski ZTPL CC, gdzie będziemy ścigać się na trasie Ventoux. Długość trasy to 20,9 km, a przewyższenia to ponad 1,5 km. Więc mówimy tutaj o bardzo długiej trasie, monotonnej. Jest to praktycznie cały czas wznios ku górze. Kilometrów nie ma dużo, ale trzeba przejechać 1,5 kilometra wzwyż, co powoduje, że tutaj będą najlepsi zawodnicy, którzy mało ważą. Obstawiam, że ci, co ważą tutaj po 60 kg, 50 kilka, więc tutaj Kornel, liczę na Ciebie, będzie dobrze. Liczę na jakieś top 20 z swojej strony przynajmniej. Ja zakładam, że dzisiaj, z racji, że jest to bardzo długi wyścig, nie będzie fajerwerków, stawiam sobie znowu cel jak w zeszłym tygodniu, czyli bardziej treningowo. Myślę, że zapnę sobie 3,5 wata, może 3,7 i pojadę to w takim sweet spocie swoim. Może troszeczkę poniżej sweet spotu, może między właśnie tempo a sweet spotem, żeby się nie zaorać. Końcówka pewnie jak zawsze się podpalę, będzie mocniej, no ale zobaczymy. A teraz póki co siadam na rozgrzewkę, ale tak jak powiedziałem, dzisiaj bez większych fajerwerków. Pamiętajcie, że jak zawsze pełną wersję tego wyścigu z komentarzem możecie obejrzeć na kanale Bartka Wesołego, czyli Fotorama TV. Kornel, ty tutaj? No co ty, chłopie? Co ty tutaj robisz? Powiem wam, że zlamiłem z OBS-em. Chciałem odpalić wyścig w OBS-ie. Rozgrzewka poszła. Wyścig mi się nie odpalił przez jakieś błędy. No i tak grzebałem pierwsze 5 minut. Także straciłem totalnie front wyścigu. No trudno, życie. Jedziemy dalej. Obok mnie Greczka, Piasecki, Kornel. Przed nami Darek ode mnie z klubu. Za mną Spyra, Kwieciński, Makarewicz przybył, Gębala. To nasza ekipa, ale każdy jedzie trochę samemu. No to jest <clears throat> walka ze swoim własnym tempem. No, 280 watów z 20 minut, zgodnie z założeniami. Nie za mocno, nie za lekko.
No już 35% Mount Ventoux, więc nie jest tak źle. Top 60 póki co. Bez szału, ale trasa nie jest dla mnie, więc nie ma problemu. Jadę z Wojtkiem Greczką, z Prusem Lee, za nami Kwieciński, Makarewicz. I to jest ekipa, z którą teraz ciśniemy. Zwolniłem trochę, jak widzicie 160 tętno, bliżej 250-260 watów. Nie ma co, jeszcze przed nami około 40-50 minut jazdy, więc trzeba równomiernie rozłożyć siłę. Trzymajcie koło, chłopaki, trzymajcie koło. Nie jadę szybko. Pół godziny, 277 watów średnich. No to spoko. Dobre tempo. Mocny, dobry trening. Ładnie, Wiśniewski. Ładnie. Nie, to Makarewicz. Kurde, ale ładnie, chłopie. Bardzo ładnie, panowie. Nastąpiło lekkie rozerwanie. Teraz w grupie z Makarewiczem, Greczką, Spyrą. A nie pokazuj mi Wiśniewskiego, bo Wiśniewski jest w mniejszym dystansie, tylko tak ciśnie chłopak. Bardzo ładnie. Trzymam kciuki. Jak Grzesiek ty... Chyba Grzesiek, nie? Jak ty, Wiśniewski, utrzymujesz tak niski racing score? To jest zagadką. Jesteś dobrym riderem. Wiele razy się ścigałeś z nami. Ale widzę, że w dystansie Classic wycinasz ostro. Cały czas top 5. Bardzo ładnie. No, z 40 minut 276. Lekka reorganizacja. Jadę teraz z Rufeksem, Makarewiczem, Walczakiem i tyle. I tak jedziemy. Połowa Mont Ventoux już prawie. A i właśnie Venten skończyli panowie i panie z grupy Classic. Więc dla nich to koniec wyścigu, a dla nas jeszcze połowa trasy. Gratuluję. Na dystansie Classic ładne wyniki na pewno.
Prawie godzina 275 średniej watów. Mocno. Chciałem lżej, ale wyszło jak zawsze. Póki co 406 pozycja. Jest awans o 20 oczek prawie. Względem startu. Bardzo duży progres w trakcie wyścigu. Kolega Tłoczko, cześć. Długo cię goniłem, chłopie, bardzo długo. Dobrze tam się trzymałeś. Z przodu. Daj mi chwilę odpocząć i zaraz obejmę koło. I to by było na tyle w tym wyścigu, więcej już raczej nie osiągnę. Mgło się przede mną 40 sekund. Za mną jest 4 zawodników, którzy mają szansę mnie dojść tak realnie. Może 5. No i raczej tak zostanie. Czyli top 50 powinno być utrzymane. Jest szansa. O, Makarewicz, ty masz moc, kurde, ładnie. Wsiadaj na koło, chłopie. Pojedziemy razem. Ostatnie 10%. Póki co 405 pozycja. Przede mną Chęciński, Piasecki. Raczej ich nie dojdę. A Makarewicz może mnie dojść, bo czasami strzela po 6 watów. A ja mam ustawiony tempomat na 3,7, 4 waty. Chyba bomba, panie Chęciński. Szkoda, dobrze jechałeś. Top 50 to dobre miejsce.
No i wyniki są takie, jak widzicie. Wygrał Bajla Morena, drugi Długosz, później Imielski, Kot, Rychlik. To jest pierwsza piątka. Ja, jak widzieliście, zacząłem słabo, bo próbowałem odpalić tego głupiego OBS-a, ale no nie jest dobrze testować jakąś aplikację tuż przed wyścigiem, więc na treningu szło, a tutaj coś się wykrzeczyło, więc będzie widok z tej perspektywy, a kolejnym razem już będzie OBS-ik. Ale awansowałem przez te problemy z OBS-em z 60., 70. miejsca prawie jak zaczynałem, bo start miałem słaby, bo klikałem to jeszcze na kompie, aż na 44. miejsce, co jest moim rekordem w tej edycji Pucharu Polski. Także w miarę jak trwał wyścig, jak widzieliście, cały czas miałem zapiętego swojego diesla na poziomie 4 watów, 3,8, 4,1, 4,2. No średnia, jak widzicie, z całego wyścigu z prawie 80 minut to 3,8, z 20 minut 4 waty. Znormalizowana nie będzie dużo wyższa, bo nie było tutaj puszczania korb, ale mimo wszystko chyba najwyższa średnia z 80 minut, jaką miałem kiedykolwiek, więc widać, że dobrze idzie przygotowanie do następnego sezonu, także nie zmieniam, wszystko elegancko i może nawet zrobię taki filmik z przygotowań, jaki plan sobie rozpisałem na ten sezon, bo na pewno działa. So far so good. A teraz lecimy do studia. No i tym sposobem dobiegła końca ta edycja Pucharu Polski. Wspaniała to była zabawa, nie zapomnę jej nigdy, mimo że tak jak pamiętacie z ostatniego odcinka, nie startowałem tu i za często. Tym razem osiągnąłem 5 startów na 10, więc w sumie całkiem nieźle. A co najważniejsze, dwa ostatnie starty to są te, z których jestem bardzo zadowolony i wiem, że moja forma idzie do przodu. Mimo że obecnie jestem w fazie budowania bazy na najbliższy sezon outdoorowy, to naprawdę wynik zarówno sprzed tygodnia, jak i w tym tygodniu z Mount Ventoux jest naprawdę bardzo dobry. Jak pamiętacie, z przebiegu wyścigu wystartowałem z takim dużym falstartem. Próbowałem ustawić OBS-a, co ciekawe, na rozgrzewce mi wszystko działało elegancko, ale kiedy wystartowałem go na 4 minuty przed startem Pucharu Polski wyścigu, no niestety opluło mnie jakimiś tam komunikatami, próbowałem szybko ogarnąć uprawnienia, no i zanim się obejrzałem, miałem chyba z 30 sekund do startu, więc szybko włączyłem telefon. Próbowałem jeszcze klikać OBS-a startując w wyścigu, także początek to był typowy falstart i miałem, no nie wiem, 70. pozycję, jak pamiętacie. Później zapiąłem po prostu swój taki typowy tempomat, co pokazuje, że naprawdę baza w tym momencie tlenowa jest bardzo dobra, bo Spokojnie na 3,8, 4,2 W, mniej więcej tak balansowałem przez pierwsze, nie wiem, myślę, że przez cały wyścig. Cały czas piąłem się do przodu. Starałem się trzymać w małych grupkach, ale jak widziałem, że kolejny zawodnik jest jakieś 15 sekund wyżej, to starałem się do niego doskoczyć. I to była dobra taktyka. Powiem szczerze, ona zagrała, bo z 70. miejsca awansowałem finalnie na 42. pozycję. 404, jak widzieliście z transmisji. Natomiast nie wszyscy mają Zwift Power i w tym przypadku jest to obecnie 42. miejsce. Co najważniejsze, 273 W, czyli równe praktycznie 4 W na kilogram z 80 minut, więc jestem ultra, ale to ultra szczęśliwy, bo naprawdę takich watów to chyba nigdy nie miałem, żeby przez 80 minut trzymać do tej pory to, co było moim FTP-em. To jest naprawdę dobry wynik. Powiem szczerze, miałem jeszcze zapas, bo jak widzicie teraz na ekranie, moje średnie tętno z całego wyścigu wyniosło 163 uderzenia na minutę, więc do mojego progu tlenowego miałem jeszcze z 10, może z 8 uderzeń, więc uważam, że naprawdę całkiem nieźle. Tak czy inaczej, tu jeszcze taki message do Tomka Zegarlickiego. Tomek, wiem, że nie startowałeś, ale wykorzystałem na tym wyścigu żel, który od Ciebie dostałem, czyli ogień z dupy i może dlatego poszło tak zajebiście. A teraz przejdźmy przez wyniki tego wyścigu. Wygrał Janek Bajla Morena, który osiągnął wynik na poziomie godziny i 30 sekund. 5,3 wata średniej. Ja pierdzielę, naprawdę chapeau bas, bo to jest ciężki wyczyn. Drugi był Benedykt Długosz, trzeci Patryk Imielski, następnie Julian Kot, Piotr Rychlik, Damian Staroń, Łukasz Dul, Michał Bogdziewicz, Łukasz Białek, Marek Ardelli, Mówiński, Kręczkowski, Krisu, Lubas, Jurek. O, Ultra Cezar 16. No kurczę, Cezar, duży progres. Przejdźmy teraz przez wyniki kobiet. Klasycznie tutaj Izabela Lis, 29 miejsce. Bardzo ładnie Iza. Zdecydowanie jesteś zwyciężczynią Pucharu Polski. Świetna jazda. U mnie, tak jak widzicie, 402 miejsce. No i przejdźmy teraz do dystansu Classic, gdzie wygrał Adam Głowacki z czasem 40 minut. Drugi był Donderewicz Dawid, dosłownie kilkanaście sekund z tyłu, a trzeci Grzegorz Wiśniewski, którego widziałem na trasie i byłem tuż obok niego, kiedy kończył wyścig. Także Grzesiek bardzo ładnie. No i z kobiet zobaczymy, kto startował. O, tym razem zmiana, słuchajcie. U kobiet w dystansie Classic na 20 miejscu Monika Izdebska. Także gratuluję, naprawdę fajny wynik. Dalej była Agnieszka Matyszkiewicz na 30 pozycji i Kaśka Kachorek na 31. Gratulacje, drogie panie, bardzo ładny wynik. Ja jedynie żałuję jednej rzeczy, że dzisiaj nie ma tłustego czwartku, bo teraz przy takim wyzerowaniu mojego glikogenu po prostu super byłoby wciągnąć kilka pączków praktycznie bezkarnie. Tak czy inaczej, ta edycja Pucharu Polski dobiegła końca. Mam nadzieję, że bawiliście się świetnie. Dajcie znać, czy startowaliście. I widzimy się prawdopodobnie na wyścigach już outdoorowych. Takim pierwszym wyścigiem, który planuję, będzie Arłamów, także jeśli startujecie w Arłamowie, to dajcie znać, zbijemy tam piątkę na miejscu. Ja ten wyścig wykupiłem, więc pojadę z rodziną i będę tam się, mam nadzieję, dobrze bawił, ale też bez szału, bo wiecie, Zwift jest Zwiftem, a na zewnątrz brakuje mi trochę tej techniki, więc w górach muszę się ojeździć, bo jeździłem w górach do tej pory w realu bardzo malutko. I standardowo białko plus kreatyna, także wasze zdrowie. A teraz idę do mamy na kawę, bo zrobiła multum faworków, także trzeba uzupełnić cały ten glikogen. Dzięki bardzo i jak zawsze do następnego!